Przygotowania trwały około miesiąca. Miesiąc to był takiej intensywnej pracy, a wcześniej rozglądaliśmy się na przykład za niektórymi po prostu urządzeniami. Pracę, no powiedzmy, mieliśmy bardzo dużo tutaj rzeczy do zrobienia, ale było nas na tyle dużo, bardzo dużo pomogli nam przyjaciele, rodzina i dzięki temu wyrobiliśmy się na termin, który sobie wyznaczyliśmy.
Tor generalnie uważam jest bardzo ciekawy, techniczny, sporo zakrętów, chyba maksymalnie wykorzystany jak na taką powierzchnię, bo już chyba nie dałoby się wcisnąć ani jednego metra. Co do jazdy, jak powiedziałem wcześniej, tor techniczny, jest kilka długich prostych, najważniejsze, że są miejsca do wyprzedzania i nie ma takich momentów, gdzie jest niebezpiecznie, a jak już niebezpiecznie jest, to obsługa panuje nad tym.
Wrażenia są bardzo dobre, tak jak się spodziewaliśmy, frekwencja była bardzo duża. Goście, których zaprosiliśmy, jak i pozostałe osoby. Mamy nadzieję, że jak najwięcej osób będzie mogło sobie dzisiaj pojeździć i że będą zadowolone z tego toru, bo ich uwagi będą dla nas najbardziej cenne.
Z tego co wiem, jest to drugi tor w Rzeszowie, choć powiem szczerze, że słyszałem, że ten jest dużo lepszy, więc cieszę się, że jestem na tym, który jest lepszy.
No i na pewno jak będę miał trochę chwili i będę w Rzeszowie na miejscu, na pewno będę tutaj spędzał wolną chwilę. Zachęcam wszystkich do spędzania miło czasu w RESKART Rzeszów.
Polecam RESKART Rzeszów.